Już w najbliższą środę o 19:00 porozmawiamy o tym, czy powinniśmy legalizować marihuanę. Już oddaję głos ekspertom w tym odcinku.
Witam serdecznie, się nazywam Maciej Kowalski, jestem rzecznikiem prasowym Stowarzyszenia Wolne Konopie i redaktorem naczelnym Gazety Konopnej Spliff. Startuję do Parlamentu Europejskiego z ramienia Europy Plus Twój Ruch. Opiekuję się też w tej chwili inicjatywą obywatelską europejską, w której chcemy zebrać 1 000 000 podpisów na rzecz legalizacji marihuany. Stowarzyszenie Wolne Konopie to jest ruch, który od niedawna jest sformalizowanym stowarzyszeniem, natomiast wcześniej działał jako taka luźna inicjatywa. Ponad 10 lat już działamy pod różnymi nazwami, wcześniej to się nazywało Kanaba. Organizujemy takie główne wydarzenie rozpoznawane, to jest Marsz Wyzwolenia Konopi. On się odbywa w maju, w tym roku będzie 24 maja. I to jest część takiego światowego wydarzenia, które w kilkuset miastach na świecie jednocześnie odbywa się Marsz Wyzwolenia Konopi. Oprócz tego zajmujemy się oczywiście lobbyingiem na rzecz zmiany polityki narkotykowej. To jest ten główny cel naszego istnienia, tak, żeby umożliwić tym kilku milionom Polaków, którzy mniej lub bardziej regularnie palą marihuanę, używanie jej bez strachu, bez ryzyka tego, że pójdą do więzienia. Jeśli chcecie mnie o cokolwiek zapytać, to zapraszam na blogzapytania.pl. Środa, 19 marca, godzina 19. Będziemy przez godzinę rozmawiać o legalizacji marihuany, o tym, czy jesteście za, czy jesteście przeciw, jakie widzicie plusy, minusy. Ja jestem do waszej dyspozycji przez godzinę. blogzapytania.pl, 19 marca, godzina 19. Zapraszam.